Dzień dobry, kochani. Będę mówiła o relacji z pieniędzmi i ten film będzie zaproszeniem Was na taki dłuższy proces przyglądania się Waszej relacji z pieniędzmi. Kochani, w najbliższy czwartek, 28 października, odbędzie się bezpłatny webinar na temat relacji z pieniędzmi. On będzie na Facebooku i jest dla zapisanych osób. I tam będę mówiła o tym, jak nasze dzieciństwo wpływa na relacje z pieniędzmi. Bardzo Was do udziału w tym webinarze zapraszam. Link do zapisu jest w opisie filmu. Czemu mówię o relacji z pieniędzmi i w ogóle czemu się wzięłam za mówienie o pieniądzach? To jest dla mnie niesamowite, kochani, jak ja regularnie doświadczam w swoim procesie, ale też w procesie osób, którym towarzyszę, że nasza relacja ze sobą samym, nasza relacja z dzieckiem wewnętrznym bardzo przekłada się na wszystkie inne nasze relacje. I tak jak mówiłam jakiś czas temu o relacji z jedzeniem, bo widziałam pewne prawidłowości, tak teraz chcę mówić o relacji z pieniędzmi, bo to, jak my tworzymy naszą relację z pieniędzmi, czego my doświadczamy, co my odtwarzamy w naszej relacji z pieniędzmi, jest bardzo związane z naszą relacją z dzieckiem wewnętrznym, z naszym takim wewnętrznym oczekiwaniem pewnego traktowania, pewnych doświadczeń, doświadczenia takich pewnych stanów emocjonalnych, które są nam jakoś znane. I zwróćcie uwagę, kochani, że pieniądze jakby są ważne. Nie? Umówmy się, pieniądze są ważne w naszym życiu. W dzisiejszym świecie jakby bez pieniędzy, halo, nie da się. I ja wiem, że są różne sposoby na zaspokajanie swoich potrzeb, są różne sposoby też na wymianę i pieniądze nie są najważniejsze, z tym się zgodzę. Ale to tak sobie można mówić, jak się ma pieniądze. Natomiast jeśli się ich nie ma, to one mogą stać się najważniejsze. I to jest ten dramat właśnie, że w momencie, kiedy masz pieniądze, kiedy masz przynajmniej tą podstawę, takie poczucie bezpieczeństwa, to możesz sobie właśnie mówić, że one nie są najważniejsze i skupiać się na innych rzeczach, ale jeśli brakuje Ci pieniędzy na podstawowe rzeczy, na podstawowe jakieś potrzeby życiowe, to one naprawdę mogą stać się najważniejsze w Twoim życiu. Więc umówmy się, bez pieniędzy jakby nie jesteśmy w stanie przetrwać w dzisiejszym świecie, bez odpowiedniej ilości, wystarczającej ilości pieniędzy. One są w jakiś sposób odpowiedzialne za nasze poczucie bezpieczeństwa, one są odpowiedzialne za realizację naszych potrzeb. Pieniądze też umożliwiają nam bycie, tak? Bycie, manifestowanie różnych swoich pragnień, marzeń, pokazywanie siebie, tak? Wiadomo, że jak masz więcej pieniędzy, to założysz te ciuchy, tak? Ubierzesz się tak, jak lubisz, a nie tak, jak na tę chwilę możesz.
Jeśli masz więcej pieniędzy, to kupisz auto, jakie lubisz, a nie takie, na które cię tylko stać. Więc im więcej ich masz, tym bardziej możesz się realizować w świecie. Ale nie chodzi o to, że musisz mieć ich jakoś dużo. Chodzi o to, żeby mieć ich na tyle, na ile ty potrzebujesz, żeby tobie starczało na twoje potrzeby. I zwróćcie uwagę, kochani, że ponieważ pieniądze są w jakiś sposób odpowiedzialne za nasze poczucie bezpieczeństwa, ponieważ pomagają nam zrealizować potrzeby i ponieważ od nich w pewien sposób zależymy, to w tym kontekście one są bardzo podobne, ta relacja z nimi jest bardzo podobna do naszej relacji z rodzicami. To rodzice w naszym dzieciństwie byli odpowiedzialni za to, żeby zaspokoić nasze potrzeby, żeby się wsłuchać w nasze potrzeby i nas nauczyć się w nie wsłuchiwać. To od rodziców zależeliśmy. To oni dawali nam poczucie bezpieczeństwa, relacja z nimi. I to jest, kochani, niesamowite, jak właśnie te rzeczy, tak, jakby te problemy, te dramaty, te niedokończone tematy w tych właśnie obszarach, które wymieniam, związane tam kiedyś z dzieciństwem, jak te tematy chętnie manifestują się w naszej relacji z pieniędzmi w dorosłym życiu. I to jest niesamowite, bo my często nie zdajemy sobie nawet sprawy z tego, to są tak nieświadome schematy. I często też osoby, które pracują w temacie uzdrawiania relacji z pieniędzmi, to robią to tak jakby bezpośrednio, czyli uczą się, edukują się na temat finansów, uczą się inwestować, uczą się zarządzać pieniędzmi, gospodarować pieniędzmi, zmieniają swoje przekonania różne na temat pieniędzy. I to jest wszystko szalenie istotne, szalenie ważne i to też będziemy robić w najbliższym czasie. Opowiem Wam o tym na końcu. Natomiast to jest takie bezpośrednie przełożenie, tak? Czyli co słyszałaś, słyszałeś na temat relacji, na temat pieniędzy w swoim dzieciństwie, tak? Aha, mama mówiła to, tata mówił to. Okej, więc to uzdrawiamy, temu się przyglądamy. Ale szalenie istotne jest znaczenie symboliczne. To, co my robimy w relacji z pieniędzmi, a co nie do końca jest związane z tym, jak się miały pieniądze w naszej rodzinie. I może być tak, że na przykład sytuacja finansowa Twoich rodziców była świetna i Ty nie miałaś, nie miałeś problemów finansowych i nie doświadczyłaś, nie doświadczyłeś w dzieciństwie żadnych takich trudnych rzeczy związanych z pieniędzmi w Twojej rodzinie. Ale sam w dorosłym życiu, sama odgrywasz jakieś Cały czas jakieś dramaty, jakieś trudne historie, jakieś powtarzające się problemy w relacji z pieniędzmi. Być może tracisz cały czas. Co się wzbogacisz, to tracisz te pieniądze. Być może nie możesz się zmobilizować, żeby zmienić pracę, w której za mało ci płacą, mimo że ty wiesz, że zasługujesz na więcej. Być może ciągle komuś pożyczasz, nie potrafisz odmówić i ten ktoś ci nie oddaje pieniędzy. Może być wiele różnych rzeczy, mimo że nie widzisz takiego bezpośredniego połączenia z Twoim dzieciństwem. I to jest właśnie temat takiego znaczenia symbolicznego i tego, jak pieniądze właśnie lubią <laughs> i na szczęście lubią przybierać właśnie różne znaczenia w naszym życiu. I na przykład może być tak, że odtwarzasz w relacji z pieniędzmi klimat Twojej wczesnej relacji z jednym z rodziców. I tak jak na przykład nigdy nie mogłaś, nie mogłeś zasłużyć na aprobatę ojca, tylko cały czas zasuwałaś, zasuwałeś jak ten chomiczek w kołowrotku, żeby tata zobaczył, żeby tata pochwalił i to nie następowało, to być może, tak? Być może te odczucia, te emocje, ten klimat związany właśnie z tym, z tą dynamiką, przeniósł się w tym momencie na Twoją relację z pieniędzmi. I robisz to samo w tym obszarze, w tej relacji z finansami właśnie. Czyli cały czas na przykład starasz się zasłużyć, cały czas dużo pracujesz, cały czas dajesz z siebie wszystko, stajesz na rzęsach, żeby szef, przełożony Cię zobaczył, żeby Twoi klienci Cię docenili, a tam nie płynie, a tam tego nie ma. I zastanawiasz się, o co chodzi, tak? Robisz wszystko tak, jak trzeba, edukujesz się finansowo, a to nie idzie. I bardzo często okazuje się właśnie, że jak my zajrzymy w ten właśnie klimat, w te emocje, uczucia, które odgrywamy w relacji z pieniędzmi, to one nas odnoszą do naszej wczesnej relacji z którymś z rodziców. I mimo że to jest zupełnie inny obszar, tak? Bo tu jest relacja z rodzicem, a tu są pieniądze, to ponieważ od rodziców zależymy, od pieniędzy zależymy, rodzice są odpowiedzialni za poczucie bezpieczeństwa, pieniądze też w jakiś sposób, to nasze dziecko wewnętrzne, tak, jakby nasza podświadomość może uczynić w pewien sposób pieniądze takim sposobem, tak, na uzdrowienie tak naprawdę, nie? Ale zanim uzdrowienie, to takie odegranie tych dawnych scen, tych dawnych dramatów, tak to nazywam dramatów, bo to są często takie dawne dramaty, które my odgrywamy, dlatego że one się dla nas tak naprawdę nigdy nie skończyły, bo nigdy nie było takiego momentu, kiedy ktoś by do nas przyszedł w tym dzieciństwie, wysłuchał, pobył z nami, wsparł nas i powiedział: kochanie, już po wszystkim, już nie musisz. Więc my potrzebujemy to zrobić dla siebie teraz w dorosłym życiu po to, żeby właśnie to się nie musiało w innych relacjach naszych manifestować.
I zauważam, kochani, regularnie, że kiedy my to robimy, kiedy właśnie zdejmujemy z pieniędzy w naszym życiu tą rolę, tą narzuconą im rolę, symboliczną rolę odgrywania tego, co dawne, to one zostają jakby uwolnione. I wtedy niewiele więcej trzeba robić. W sensie, że zaczynają pieniądze przyjmować naturalną rolę w naszym życiu, a ich naturalną rolą jest płynąć, ich naturalną rolą jest zasilać, przypływać, odpływać, zasilając i wzmacniając. I w tym, kochani, chcę Was wspierać. W listopadzie na Instagramie i na Facebooku będą posty i będą filmy związane z relacją z pieniędzmi. Cały listopad będzie tylko o tym. I jak mnie znacie, ci z Was, którzy mnie znają, no to wiecie, że nie będzie o edukacji finansowej, nie będzie o tym, jak inwestować, o tym, jak zarządzać pieniędzmi. Będzie głęboko, będzie symbolicznie, będziemy zaglądać w naszą relację z pieniędzmi. I naszym celem tam nie jest to, żeby się wzbogacić, żeby zdobyć, żeby jak najszybciej zarobić. Oczywiście to może być jakiś efekt uboczny tego i nikomu tego nie bronię, ale to nie będzie naszym głównym celem. Naszym głównym celem będzie uzdrawianie relacji z pieniędzmi. Dlatego, kochani, że często też jest tak, że my mamy. I może być tak, że Ty masz dobrą sytuację finansową. Dobrze zarabiasz, czujesz się, znaczy masz stabilną sytuację, masz dużą ilość pieniędzy na koncie i jakby nic na zewnątrz nie wskazuje na to, że powinnaś, powinieneś jakby przeżywać jakieś takie trudności w relacji z pieniędzmi, a mimo wszystko Ty je przeżywasz. A mimo wszystko na przykład w relacji z pieniędzmi masz dużo poczucia winy, masz dużo poczucia takiego zobowiązania, możesz mieć dużo lęku, w ogóle nieadekwatnego, tak? Może być tak, że mimo, że Ty masz, to Ty się bardzo boisz. Mimo, że masz, to potrafisz wydać na innych, tak? Na dzieci, na bliskich, możesz dawać, tak? Wspierać nawet swoich rodziców finansowo, a sama masz problem, żeby kupić sobie rzecz, której naprawdę potrzebujesz w danym momencie. I to jest niesamowite, jak my, bez względu na to, ile mamy pieniędzy, możemy właśnie cierpieć z powodu naszej relacji z pieniędzmi. Natomiast w momencie, kiedy my ją uzdrawiamy, kiedy w to zaglądamy, kiedy traktujemy tą relację z pieniędzmi, no właśnie patrzymy na nią głębiej i doszukujemy się tam też tej symboliki i traktujemy ją jako taką wyrzutnię do głębszego uzdrowienia, to okazuje się, kochani, że nie dość, że się czujemy lepiej w relacji z pieniędzmi, to oczyszcza się to koryto finansowego przepływu, koryto finansowej rzeki i po prostu pieniądze zaczynają płynąć do nas.
No i bardzo chcę o tym mówić. Cały listopad będę o tym mówić. Będą filmy też tutaj na YouTube o tym. I będą takie 3 elementy, takie 3 punkty, główne punkty tego mojego mówienia i dzielenia się z Wami na temat relacji z pieniędzmi. 28 października w grupie Webinary Aurory na Facebooku jest bezpłatny webinar na temat relacji z pieniędzmi. Chwilę po zapisie, link do zapisu jest w opisie filmu, chwilę po zapisie otrzymujecie karty pracy do pobrania. Te karty pracy, kochani, one są do wypełnienia jeszcze przed webinarem i to jest ważne, żeby to zrobić, bo to Wam pomoże wyciągnąć jak najwięcej jakby esencji, przygotować się do tego webinaru, tak żebyście dużo skorzystali. Później cały listopad zaczynam na Facebooku i na Instagramie mówić i pisać o relacji z pieniędzmi i robimy sobie w listopadzie 5-dniowy, bezpłatny kurs uzdrawiania relacji z pieniędzmi. Zrobimy sobie 5 kroków do uzdrowienia relacji z pieniędzmi. Ten kurs jest totalnie bezpłatny, jest za zapis, to znaczy, że żeby w nim uczestniczyć, żeby otrzymywać ode mnie przez 5 kolejnych dni, on będzie od 22 do 28 listopada, żeby otrzymywać PDF-y z treścią, z ćwiczeniami, to trzeba się zapisać. Będę też przychodziła z live'ami związanymi z każdą z tych lekcji na Instagramie i na Facebooku. Bardzo Was zapraszam. I trzeci punkt, ważny, i to wszystko też służy między innymi temu, bo ja chcę, żebyście jak najwięcej się dowiedzieli na temat relacji z pieniędzmi, jak najbardziej też poznali moje podejście do relacji z pieniędzmi. I w grudniu, na początku grudnia będzie miała miejsce premiera mojego e-booka na temat uzdrawiania relacji z pieniędzmi. E-book już jest płatny, będę o tym informować, będę dawała znać o tym w trakcie też w listopadzie, podczas webinaru, podczas kursu też w tych postach. Natomiast do czasu e-booka robimy wszystko wspólnie, tak? Przyglądamy się, robimy ten kurs, robimy webinar, tak żeby jak najgłębiej zejść, żeby jak najwięcej zobaczyć. Więc zapraszam Was, kochani, serdecznie, zapisujcie się, udostępniajcie też. Będą naprawdę głębokie treści, naprawdę ważne treści. Ten kurs 5-dniowy jest mega wartościowy, mega głęboki, długo się do niego przygotowywałam. Dzielcie się tym, żebyśmy wspólnie wspierali się. Im większa grupa, tym większe uzdrowienie. Będziemy działać wspólnie, będziemy razem uzdrawiać nasze relacje z pieniędzmi, przyglądać się naszym dzieciom wewnętrznym, które się tutaj też pokazują czasami. Do zobaczenia.